Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem w Wałbrzychu. Podziwiam niesamowite wieże szybowe kopalni Chrobry. Oczywiście nieczynne już. E, no wieże są nieprawdopodobne, szczególnie ta jedna jakby podwójna, złączona ze sobą. Właśnie dwie wieże Bolesław Chrobry. Cóż Wam mogę powiedzieć o tej kopalni? Ogólnie można za takie pierwsze początki uznać rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty ósmy, natomiast sama ta kopalnia stanowiła kontynuację istniejącej wcześniej niemieckiej kopalni Bahnschacht. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nosiła nazwę Wałbrzych, zmienioną czterdziestego szóstego na właśnie Bolesław Chrobry. Natomiast w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku kopalnie, dwie kopalnie połączono, a mianowicie Bolesław Chrobry i Mieszko. Powstał jeden zakład pod wspólną nazwą znowu Wałbrzych. E, jeszcze jako ciekawostka, na bazie tej kopalni w wyniku restrukturyzacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym uruchomiono zakład wydobywczo-przeróbczy an-, przeróbczy antracytu. Eksploatacja została zakończona w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zakład ten stanowi ostatnią czynną kopalnię węgla w Wałbrzychu. Został całkowicie zamknięty w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I te dwie nieprawdopodobne wieże wyciągowe szybów Chrobry jeden i dwa po prostu rzucają się z daleka w oczy, robią niesamowite wrażenie. Ogólnie z samej kopalni no troszkę budynków jeszcze zostało. Będę chciał Wam je pokazać w miarę możliwości. Ogólnie tutaj jest wszędzie już teren prywatny, jakieś prywatne firmy, podmioty. Ale jesteśmy na takiej wewnętrznej drodze, znaczy wewnętrznej drodze między budynkami, ale możemy swobodnie się poruszać. Liczę, że nie będzie tu, tu problemów. My zobaczymy sobie pozostałości tego dawnego zakładu. Zresztą już ta skonsolidowana kopalnia Wałbrzych była bodajże największą kopalnią węgla w tym mieście. I tu spośród tych kilku budynków, które ocalały, tak naprawdę żaden nie rzuca się w oczy. One nie są jakiejś wyjątkowej piękności. Niektóre już otynkowane, niektóre jeszcze z widoczną cegłą, ale nie ma szału, krótko mówiąc. Jedyną właśnie taką perełką są te wieże wyciągowe. Nie wiem, kiedy je zbudowano. Musiałbym się wczytać bardziej w temat.
Ale trosz, troszkę nie miałem czasu, jestem w trasie już od wielu godzin. Tak więc Wałbrzych to nie tylko właśnie ta muzealna, zabytkowa kopalnia, zwana starą kopalnią, ale są też pozostałości innych, bardzo ciekawe wieże szybowe. Tak więc także, także polecam, żeby inne kopalnie zobaczyć. Chociażby Chwalibóg przy ulicy Batorego. Już jakiś ktoś na mnie patrzy wilczym wzrokiem, bo nagrywam. Niesamowite te wieże. Właśnie ta jedna złączona jakby ze dwóch. To jest nieprawdopodobne. Jeszcze takiej nie widziałem. Zdecydowanie warto to zobaczyć. Pod same wieże nie da się dostać, to jest teren całkowicie prywatny. Nawet nie będę próbować. Więc jeszcze raz to powiem, polecam każdemu. Będziecie w Wałbrzychu, przyjeżdżajcie tutaj, póki te wieże jeszcze istnieją. To są nieprawdopodobne. Zresztą z tej strony nawet nie dałoby się do nich dostać. Gdzieś będą jeszcze, jeszcze z drugiej, ale nie wiem, czy tam był wjazd. Tam widzę jeszcze jakiś budynek. Może maszyny wyciągowej, maszynowni. No tu jeszcze ten budynek, przy którym szliśmy, też ceglany, ale nie znam przeznaczeniu, przeznaczenia tych obiektów, właśnie które minęliśmy. Takiej wiedzy nie posiadam. Tu jakiś budynek pewnie administracyjny, jest remontowany i wygląda już bardzo dobrze, więc jest szansa, że przetrwa. I ta potężna wieża jest naprawdę niesamowita, to jest coś nieprawdopodobnego. Po prostu perełka. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jest chyba wpisana do rejestru zabytków. No i dobrze, bo jest duża szansa, że przetrwa. Zresztą ta druga też.
A tu mamy ten widoczny budynek. On przypuszczalnie był właśnie do szybu. Zresztą obie te dwa widoczne. Prawdopodobnie to są właśnie budynki maszynowni tych szybów. A przynajmniej wiele na to wskazuje. Dobra, pomalutku będziemy się oddalać. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego znajdę. Dotarliśmy do bramy wjazdowej. Na tą drogę jeszcze ocalał jakiś budynek, może wartowniczy, ale ocalała bardzo ciekawa brama z dwoma jeszcze filarami. Bardzo właśnie ciekawa brama, którą można póki co jeszcze zobaczyć. No i te dwa słupy, które ocalały jeszcze. Zerkniemy na ten budynek administracyjny, jeszcze wejdziemy troszkę tu do góry. O, na tym jednym z budynków, przy którym byliśmy, jest drewniana w ogóle nadbudówka na dachu. No to ciekawe. Za bardzo nie widać. No i co tak powiedziałem, no budynek remontowany, wygląda dobrze, więc powinien przetrwać. No i oczywiście to cały czas te dwie potężne wieże, robiące tak wielkie wrażenie. Tam są jeszcze na końcu jakieś ciekawe budynki, może mieszkalne. Jeszcze rzucę na nie okiem, może będzie coś ciekawego. No te budynki, które były widoczne, to jest jakaś ciekawa kolonia robotnicza, najprawdopodobniej z kopalni albo z koksowni. Ale może, a może to i to. Jest jeszcze kilka ciekawych budynków przemysłowych. Tam dalej wydaje mi się, że to może być coś z energetyką wspólnego. Jeszcze jakaś hala. Nie mam pojęcia, do czego to należało, czy do kopalni, koksowni, czy do jeszcze czegoś innego. Zupełnie nie mam takiej wiedzy.
Ale skoro właśnie jesteśmy tu przy Beethovenie, przy ulicy Beethovena oczywiście, to rzucimy okiem. Ogólnie obiekt koksowni jest pilnowany, to już się od pracownika ochrony dowiedziałem. Podobno obiekty są sprzedane, e, przeznaczone na sprzedaż. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest ta piękna wieża. Kapitalnie to wygląda. Muszę przeczytać, z którego to jest roku. No niestety niszczeje z każdym dniem. Pewnie wszyscy czekają, aż się samo rozsypie. Ale właśnie cały kompleks ciekawy od kopalni, osiedle robotnicze, aż tutaj do koksowni. Wszystko jest warte zobaczenia, tak więc nie kończmy na kopalni. Przejdźmy jeszcze kawałek bliżej, bo naprawdę warto. Piękny budynek. Robi wrażenie. Dobra, myślę, że możemy już pomalutku wracać. No i na zakończenie jeszcze budynki przemysłowe przy ulicy Beethovena, które możemy zobaczyć. Też są ciekawe. Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że na wprost to mogła być jakaś stacja transformatorów. Ostatni rzut oka na koksownię, na budynek koksowni, osiedle robotnicze. E, no tak, miałem rację. Nie spojrzałem wcześniej, a to jest cała infrastruktura tutaj energetyczna. Stacja elektroenergetyczna Matylda. Tak się związa. Też ciekawy budynek. Warto rzucić na niego okiem. Wróciliśmy znowu na szybów, do szybów i będziemy kończyć materiał. Cały ciekawy kompleks od kopalni. Właśnie doczytałem, to jest osiedle Matylda tak zwana i tej koksowni tam za nią. Więc ja jestem bardzo zadowolony z wypadu i zachęcam Was, żebyście tutaj przyjechali. To więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.